Uroczystości z okazji nadania imienia socjoterapeutycznej świetlicy środowiskowej odbyły się w Tomaszowie. Patronką placówki decyzją zarządu TPD została Teresa Zając, założycielka świetlicy. Podczas uroczystości w siedzibie TPD przy ulicy Świętego Antoniego została odsłonięta pamiątkowa tablica. Teresa Zając była nauczycielką i pedagogiem przez wiele lat, dlatego zarząd towarzystwa na uczczenie tej chwili wybrał Dzień Edukacji Narodowej.
Pani Teresa Zając, będąc wieloletnim prezesem towarzystwa, wpadła na pomysł, aby oprócz obsługi kół terenowych, które znajdowały się w szkołach, stworzyć świetlicę dla dzieci będących w trudnej sytuacji życiowej, sprawiających pewne kłopoty wychowawcze, pochodzących z rodzin dysfunkcyjnych. I udało jej się to przy pomocy zarządu, ale z jej inicjatywy powstała właśnie ta świetlica, w której gromadzi się co roku 48 dzieci. Pracują te dzieci, biorą udział w zajęciach na dwie zmiany, młodsze dzieci w pierwszej części, w drugiej części starsze, a łączy obie grupy posiłek. Świetlica została odnowiona ze środków uzyskanych od państwa, z darowanego podatku 1% i z tych samych środków została właśnie ufundowana ta tablica. Dziękując wszystkim za przybycie, poświęcenia dokonali ksiądz dziekan Kowaliński i ksiądz proboszcz Krzysztof Wieczorek. Sam pomysł stworzenia takiej tablicy, takiego <clears throat> miejsca, które by upamiętniało panią Teresę Zając, w zasadzie pomysłodawcą byłem ja. Złożyłem wniosek w lutym na zebraniu zarządu 21 lutego tego roku i zarząd zaakceptował bez jednego słowa sprzeciwu. Oczywiście było to jasne jak słońce, to krążyło jakoś tak w nas, że wypadało to zrobić. Uchwałę żeśmy <clears throat> podjęli, która jest tu opisana z tego dnia właśnie weszła w życie. No, że trwało to od lutego do dzisiaj, do Dnia Edukacji Narodowej. No trwało, bo musieliśmy przygotować troszkę, no trudno taką tablicę ustawić w miejscu brudnym, jakimś trochę mało schludnym. Musieliśmy przeprowadzić przewidywany wcześniej remont świetlicy, remont, modernizację, malowanie, takie różne drobne prace i wtedy znalazło się to miejsce i ten dzień. Właśnie była nauczycielką 30 lat, całe życie poświęciła technikum mechanicznemu, ucząc tam matematyki i no, w Dzień Nauczyciela tak zwany, czyli w Dzień Edukacji Narodowej, jest to wspaniała taka okazja na uświetnienie jej imienia. Pani Teresa złożyła rezygnację z pełnienia funkcji na początku 2010 roku, w połowie stycznia, ponieważ zdrowie jej już zaczynało poważnie szwankować, czuła, że nie podoła dalej, a po drugie musiała zajmować się leczeniem i przebywać w różnych szpitalach.
Więc no, ten obowiązek spadł na mnie i powołaliśmy zarząd, uzupełniliśmy go w jakiejś części, w części został ten sam i 5 lat już prawie, no 4 lata, prawda, 10, 11, 12, 13 dobiega końca. Kadencja upływa w przyszłym roku, także no zobaczymy jakie, czy nastąpią zmiany i jakie, ale no ten zarząd próbuje kontynuować i chyba robimy to dobrze, ponieważ no nie odczuwamy jakichś niedostatków, gospodarujemy pieniędzmi w sposób właściwy. Nie ma zagrożenia, że świetlica przestanie gdzieś funkcjonować, mimo nie zawsze punktualnemu wpływowi jakichś transz, które nas miasto wspiera w tym. Nawet jak jest jakieś opóźnienie, nie grozi to jakiejś dezorganizacji świetlicy. No, należy polegać na... Mamy wspaniałą księgową, wspaniałą panią Jadwigę, którą tam widzę, kierowniczkę biura naszego, która dba też o wszystko, to jest taka prawa <laughs> ręka tutaj dbająca o całość.
W uroczystościach udział wzięli przedstawiciele władz miasta, powiatu oraz placówek na co dzień współpracujących ze świetlicą.